Witam w kolejnym odcinku na przedłużonym weekendzie w czerwcu. Zacząłem od skoszenia trawy, bo zarosłem już tu strasznie. Teraz jakoś to już wygląda. Co mam w planie na ten weekend? Chcę skończyć te wszystkie wałki, ćwierć wałki, narożniczki pomalowane schną. Tu jest reszta. Kafelki w łazience, przepraszam, nie w łazience, a w kuchni. I taki beton sobie wymyśliłem w przedpokoju. Mam przygotowaną już ścianę gruntem sczepnym. Rozrobię tynk i pokażę, jak to robię. Co do samego tynku, nie będzie to gotowiec jakiś, tylko zaprawa wyrównująca ekstra. Robiłem już tym kiedyś, równałem jakiś kawałek ściany. Naprawdę bardzo mocny taki beton i bardzo fajna struktura, spodobało mi się to. I później jeszcze gdzieś na YouTubie właśnie widziałem, że ktoś takim czymś zrobił taki tynk dekoracyjny. Dlatego postanowiłem spróbować. Różnica w cenie jest kolosalna, bo ten worek dwadzieścia pięć kilo kosztuje dwie dychy, a każdy jeden oryginalny tynk to jest około dwóch stów. A więc wychodzi to tak. To już jest lekko przetarte, oczywiście jakiś mały ubytek to uzupełnię. Musi podeschnąć i wtedy zacieram, to pokażę jeszcze. A jak nakładam, to tak jak, na, jak najnierówniej. O, nie umiałem się wysłowić. Żeby były takie krzywizny. To podeschnie, to wtedy jeszcze chyba będę zwilżał pacę wodą i będę to zacierał. To wtedy wyjdzie właśnie mniej więcej takie coś.
Na pewno trzeba coś rozłożyć pod spód, bo jednak troszkę się syfi. Stawię może teraz gdzieś telefon, to pokażę kawałek, jak to narzucam. Nakładam, nie narzucam. O, powinno być widać. W każdą stronę jaką się da i tu jeszcze jakieś takie ciapy. Im bardziej krzywo, tym większe później będą te placki. No i tak to mniej więcej wygląda do samego końca. Jak będę zacierał, to znowu nagram. Już zacząłem szlifować. Więc tak jak mówiłem, mam wodę w spryskiwaczu. Psikam sobie po Po tej takiej szpachli, się chyba wenecka nazywa, albo coś na kształt weneckiej. No i tak no, ścieram, wydobywając właśnie takie. No i tak to wychodzi. Dotrę całość, bo nie mam jak telefonu ustawić. I tak spryskuję oczywiście po tej pacy co jakiś czas. Jak dotrę, to pokażę, jak wyszło w całości. No więc zakończyłem. Zapomniałem jeszcze powiedzieć, że zanim się zacznie zacierać, to trzeba chwileczkę poczekać, aż to tak troszeczkę podeschnie. Jak wyschnie, powinno się zrobić bardziej siwe, nie takie ciemne. Ja jestem bardzo zadowolony. U góry będą te ćwierćwałki jako wykończenie, bo zużyłem może troszkę więcej jak pół worka, czyli mogę śmiało powiedzieć, że materiał na to kosztował dziesięć złotych, nie licząc gruntu szczepnego, ale grunt szczepny akurat dostałem od sąsiada. On gdzieś tam kiedyś kupił i nie zużył. Ale nawet gdyby grunt szczepny trzeba było kupić, to najmniejsze opakowanie kosztuje chyba dwadzieścia siedem złotych. To myślę, że suma summarum, jak za niecałe cztery dychy, to mi się podoba nawet bardzo. Taka moja jeszcze prowizorka do światła, bo oczywiście nadal czekam na prąd. Jak już wspominałem, prąd mam od sąsiada na przedłużaczu, żeby nie co chwilę nie wyciągać tej wtyczki i nie wkładać. Z uwagi na to, że mam małe dzieci, no to zrobiłem taki pstryczek. Działa. To by było na tyle, jeśli chodzi o tą ścianę. W tym miejscu później powstanie jakaś szafa. To będziemy pokazywać. Z rzeczy, które jeszcze zrobiłem, to jest sufit w łazience. Ja praktykuję tak, bo mam tak też w swoim pierwszym domu panele P C V.
Nie nagrywałem tego. Jest normalnie zrobiony stelaż. Mam chyba dwa czy trzy zdjęcia, to postaram się wrzucić. Normalnie stelaż z profili. Zostawiłem sobie na tyle miejsca, żeby później wykończyć tylko silikonem. I przykręcałem takimi specjalnymi blaszkami, które są tam, dokupuje się do, do zestawu. Nie trzeba malować, nie ma syfu. Mi się podoba. Następnego dnia beton prezentuje się tak. Rozjaśniał fajnie. Oczywiście trzeba będzie go pokryć teraz taką bezbarwnym takim lakierem, żeby dało się to czyścić. Ale jest naprawdę fajne, się w ogóle nic nie sypie z tego. No ale główny teraz materiał będzie o płytkach. No to takie płyteczki, które będę układał tu w kuchni między szafkami. Wypoziomowałem już szafki, przykręciłem blaty. I tak słabo widać kolor troszkę w tym świetle. Rozrabiam klej, zacznę coś kleić, to coś nagram. No i później standardowo pokażę finalnie, jak to wyszło. Tą ścianę już skończyłem. Szczerze powiem, że zapomniałem nawet to nagrać. Tutaj sobie podłożyłem takie plecki z szafy, żeby był dystans. W razie czego ja bym kiedyś miał wymieniać blaty, żeby było łatwiej wyciągnąć. A między blatem a płytkami zrobię silikon. Tutaj pójdzie jakiś narożniczek. Tu u góry została taka przerwa. Mogłem to na krzyżykach jakoś wyregulować, ale chcemy zrobić sobie tam jakiś ledzik. I robię teraz tą ściankę. Jestem już po wycinkach. To mogę pokazać. Z dwie, trzy płytki. Nakładam bezpośrednio na płytki. Grzebieniem szóstką, najmniejszym jaki jest. Tylko miałem zacząć od połóweczki, której nie mam, muszę dociąć. To dotknę sobie i zaraz nagram jeszcze raz.
Dobra, już jestem. Dociąłem, doszlifowałem troszeczkę przód. Później tak z tej strony, jak i z tamtej będę fiksował, żeby to się zlicowało razem ze szpaletem, żeby nie było żadnych przerw ani ubytków. Tutaj doklejam do równa. No i tak płytka po płytce. Idzie to dość szybko, bo mały metraż. Ściana oczywiście była zagruntowana. Kładę bez krzyżyków. Kładłem tak już w swoim poprzednim domu, gdzie na co dzień mieszkam. Nic się z tym nie dzieje. A fugi są minimalne, tak mi się bardziej po prostu podoba. Mniej fugi. No i tak to idzie, to nie będę przynudzał. Skończę, a chyba została jeszcze jedna warstwa. Tak, jeszcze jedna warstwa. No i tam docinki pod, pod parapetem. A więc płytki wyszły mi tak. Fugowania już nie nagrywałem. Fuguje się to nie za fajnie, bo one mają takie, takie fazowania. No ale jakoś poszło. Kontakty pozakładane. Tu już też maskownicę założyłem między szafkami i zacząłem robić te wszystkie sztukaterie.
Oczywiście brakło mi troszkę tych kątowniczków, no ale to już następnym razem coś porobię. Mały pokój jest praktycznie na gotowo. Tu porobiłem też już te wszystkie sztukaterie. Listwę przy drzwiach. Przy podłogach już były. No i to by było tyle, jak na ten weekend. Coś tam udało się zrobić. Następnym razem jak będę, to już będziemy chyba montować klimatyzator. Miało to być teraz, ale tam temu koledze coś wypadło i przełożyliśmy to na następny weekend. A więc do następnego.